Cześć wszystkim, z tej strony Poziomka, a oto kolejny odcinek z gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny. No, my ostatnio skończyliśmy tutaj w lochach. No, ciekawe miejsce. Tam będziemy szli, dobra. E, no i chyba możemy się już ruszyć i iść dalej. E, no właśnie, taki slalom tu był. I idziemy na lekcję eliksirów z profesorem Snape'em. Pom, pom, pom.
I am your potions teacher, Professor Snape. Today, you will learn how to mix a Wiggenweld healing potion. You're late for potions, Mister Potter. Inexcusable even for celebrities. Five points from Gryffindor. Potter, go to the dungeons and fetch the potion ingredients for the class. Bring back Wiggentree bark, moly, dittany, and flobberworm mucus. Be quick about it, or I shall deduct house points from Gryffindor. Now be gone, and don't come back without the ingredients.
Czyli to nie są lochy. Lochy są jeszcze gdzie indziej, serio? Tu mamy kogo? Yy, krukonów.
You look familiar.
<laughs> Nie znasz mnie? Cypryszy?
Are you looking for potion ingredients?
No tak, są gdzieś w garażu, znaczy w tym, yy, w warsztacie, nie no, w lochach tak konkretniej.
We're trying to study in here. Don't go causing a ruckus.
O jacie! Jaki to wrażliwy.
Good luck, Harry.
<laughs> Serio?
Good luck, Harry.
No fajnie, ale pomóc też mi możesz. Co, co zbierasz z ziemi i dajesz do kociołka człowieku?
See you later.
Ogólnie Snape jest moją ulubioną postacią z całej serii o Harrym Potterze. To jest moim zdaniem postać numer jeden. E, Filch ma drugie, tak myślę, ale Snape na pewno jest niezniszczalną jedyneczką, naprawdę. Uwielbiam gościa. He, mm, ja cię jak banalnie. No przecież...
Hmm, that must be Dittany.
No przecież, to jest tutaj. I zaraz on ma tu wszystko poukładane. No przecież to nie wygląda ani trochę podejrzanie, nie? Przecież tam jest jakaś ciemność, nie wiadomo jak dali tutaj tą pochodnię, a przecież podłoga jest taka realistyczna. O nie!
Ugh. Where am I? I wonder if Snape tricked me.
Super! Świetnie! Genialnie! <laughs> Dobra, przecież wiadomo było, że tutaj się spadnie, ale nie można się dołować, tylko iść wciąż naprzód i naprzód. Co to było? Flipendo! I pyk. No dobra, dobra. Nie ma problemów.
I coś nie pykło, bo mi się pomyliło. To musi iść na prosto. Oj, oj, oj. No. I tutaj jeszcze idziesz ty. No i bajecznie. Teraz na prościutko, najwygodniej, najlepiej. I hoplala! I hoplala! O, mamy kwiotka.
From what Hermione told me, I think that's the moly.
Molly. Jeszcze jedno L i by była mama, ha-, e, mama Rona. O. O, księga zapisu. Tu będzie karta. Ja to wiem. Dobra. Prawie spadłam, ale tego nie było. No, tu jest karta. I flipendo. No, zadziałaj. Genialnie. <laughs> Czemu ja przekształcam te słowa? Czemu? No i dobra. Pyk. Okej. Okay. Kolorowo widzę. Jak to szło? A, dobra. O, ja żyję. Ja żyję. Kurczę. Ho, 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 ho. Trzeba mieć farta. Ej. No. I wszystko? Jakbym czegoś zapomniała? Myślałam, że spadnę. Ale nie, tam chyba to tak szło i tyle. I teraz taki surprise! <laughs> No właśnie. Ciekawe, jak Snape sobie tutaj chodzi. Taki gościu, nie wiem ile on ma lat, ale... No raczej W F-istą to on nie jest. E, panią Hooch jeszcze sobie wyobrażam, bo ona tak jakby W F-u uczy. O kurczę, prawie spadłam. E, ale patrzcie, taki Snape tak skacze, takie e, e, <laughs> po prostu <laughs> kości by mu się połamały.
O i znowu. Mhm. A! Dobra, żyję. I moonwalk. A, a, a. Dobra. O, krwawy baron.
Oh no. It's the bloody Baron.
Bloody Baron! Bloody Baron? No leć, leć. To jest bardzo fajnie zrobione, że kiedy on idzie, to my musimy tak jakby w tym samym czasie przejść ten, przez bramę. I to jest fajnie zrobione. Lubię też takie gry. Ogółem wiecie co, ja uwielbiam seriale i gry detektywistyczne, jeżeli nie ma w nich dużej dawki przemocy. Zareklamuję taki kanał telewizyjny, no bo e, każdy wie, że istnieje taki kanał jak Disney Channel, prawda? I tam jest ostatnio taki nowy serial, Mój kumpel duch. I ja ogólnie nie jestem fanką e, tych seriali na Disney Channel, ale je ogólnie oglądam, nie? No bo jak nic nie ma w telewizji, to się ogląda, nie? Nie mówię, e, są one okej, takie typowe seriale dla nastolatków i w ogóle. Ale powiem wam tyle, że ja nie jestem fanką aktorów, którzy tam występują. Polski dubbing też boli. Niektórzy aktorzy naprawdę są spoko, jeżeli chodzi o to, ale ja nie lubię śpiewających gwiazdek aktorzących Disney Channel. To tak dziwnie zabrzmiało, nie? Ale nie lubię takich ee, gwiazd, nie przepadam. Ogólnie jedyny serial, który ja teraz akceptuję, to są Wodogrzmoty Małe. Eee, <laughs> bo naprawdę to jest dobra bajka animowana, muszę przyznać. I ciekawa, i mnie nie zanudza, taka prawda. Ogólnie jestem zła, że ten y, program telewizyjny tak nisko upadł, bo pamiętam czasy Fillmore'a na tropie, Jake'a Longa, Lilo i Stitcha, Tarzana, kiedy tam też puszczali e, bajki Disneya, a teraz są same filmy z tymi nowymi gwiazdeczkami i idzie się wkurzyć. Ale ogólnie co do tego serialu Mój kumpel duch, to powiem wam, lubię takie lekkie, detektywistyczne seriale.
It's the Wiggentree.
Ja się z tego też śmiałam ostatnio, po prostu jak na, ja na to patrzyłam, to ja rozgryzłam zagadkę, takie coś, no weź, pierwszy chłop na początku z full capem, który jest oczywiście blondynkiem, on nie będzie zły, no i okazało się, że on jest zły, nie? Się z tego śmiałam. Ale ogólnie muszę przyznać, że jestem w szoku, że ten program mi się spodobał, przynajmniej ze względu na tą nutkę detektywistyczności. No tak, i się rozgadałam. Okej.
Leviosa!
Dobra. Yy, wolę jeszcze się upewnić. No właśnie, smoczek, ty działasz. Tak szczerze, po nic mi to tak trochę, ale już mniejsza o to. Mhm. Dobra. I na prosto, oh yeah. Tu, co, co ja teraz zrobiłam? <laughs> Jakiś mam taki fajny humorek. Chyba dwie karty. Nie dali mi przeczytać. Hamidła. Mhm. Coś słyszałam. <laughs> I mi się to nie podoba. Ani trochę mi się to nie podoba. Nie akceptuję. Wziął. <laughs> No dobra, to tutaj. Yy, tutaj. I tutaj. I dziękuję za gwiazdkę. Gwiazdka zawsze spoko. Gwiazdka najlepszym przyjacielem. I znowu moonwalk. A, tu się nie da iść, dobra. Bo to będzie takie dookoła coś dziwne. No pięknie, po prostu pięknie. Możemy sobie iść dookoła. Je. Kurczę, po co ja to zrobiłam? <laughs> Jeszcze bym zginęła. No okej, teraz e, jest dobrze. E, stabilnie się trzymam, żyję. <laughs> Więc nie narzekam. Wow, poruszyłam jakąś tematykę, ja nie wierzę. Po prostu poruszyłam jakąś tematykę w Harrym Potterze, taką, wiecie, konkretną, ale to też jest fajne poruszyć, bo w końcu trzeba o czymś mówić. Mm. Tu, tu, tu. Wiecie co, ja pamiętam, że kiedyś te lochy wspominałam jako taki długi poziom. Moim zdaniem idzie nam tak dobrze, <laughs> że zaraz skończymy. Wiedziałam, że to śluz gumochłonów. Czy jak to się mówi? Hmm. Bodajże idziemy dookoła. O, wzięłam, dobra.
Ja już tego nie pamiętam. Zaraz, jeśli jeszcze tam wrócę... Czy ja tam gdzie indziej też nie miałam możliwości przejścia? No barze miałam. I robię nie wiadomo jakie cuda sama ze sobą. No przecież. Najwygodniej i najlepiej. Yy, gdzie to było? To tutaj! Dobra. Ja już wszystko rozumiem. Ja cię taka zagmatwana trochę jestem, wiecie. U mnie jeszcze drugi dzień świąt. Ale bardzo przyjemnie spędziłam święta, muszę przyznać. Akurat w tym roku nigdzie się nie wybieramy. Nikt do nas nie przychodzi w drugi dzień świąt, więc taki lajtowy dzień. <laughs> Podejrzanie cicho. Czekamy na barona. O, o kurde. Czemu on mi coś robi? Jakim cudem duch mnie dotyka? I... Byłam pewna, że tu będzie karta. O kurde. No to krucho. Robi kółeczko, rondo. Harry, ty masz włosy na żelu? <laughs> Tak troszkę niefajnie. Ale fajnie. Zauważyliście, że jak ten duch leci, to to chyba idzie w jego stronę ten dym, albo to zależy od perspektywy patrzenia, nieważne. Hmm. Eee, zaraz, zaraz. E, tak, troszkę się... Matko, jaki nieogarnięty ten odcinek. <laughs> Wiecie czemu? E, dlatego, że powiedziałam tak sobie, a dobra, zeszłam na dół do rodziców i powiedziałam siostrze, że nagrywam. No to nie wystawię już, niepotrzebnie wystawiać sobie tą tabliczkę nagrywam. <laughs> I teraz wyszła mama do pokoju i się zapytała, czy nagrywam właśnie. Dlatego tak wyszła po cichu. <laughs> Tak. <laughs> Ale Harry już chciał krzyczeć. Niekulturalnie, Harry. Bardzo, ale to bardzo niekulturalnie. Na górze nic nie ma.
Hm. Boję się, że po prostu czegoś zapomnę i czegoś nie wezmę. A to by było złe. Ale tu już właśnie na pewno będzie karta. O, ja latam. <laughs> Padam! I moonwalk do tyłu. O kurczę, baronie, gdzie ty jeszcze nas prowadzisz? No i super. Kurde, baron z Lola, hehe. Tu, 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 tu. Nie, nie, nie! Te emocje. O. Czy to już jest koniec? I nie ma już nic. Zebrałam karty. Chyba mogę już iść. Hm. No chyba tak. No i super. Ale wychodzi na to, że była jedna karta.
Hmm, that must be Dittany.
O, siemanko Snape.
Late again, you lazy boy. A further three points from Gryffindor should teach you a lesson. I see you've collected a few challenge stars, but I'm afraid they have no value in my classroom. I've ended the lesson without you, Potter. The other students are off to the Halloween feast. Join them, if you must.
Dzięki. Sympatycznie.
Harry! A huge troll is on the rampage! It's cornered Hermione in the girls' toilets. She needs our help. We must try to rescue her straight away.
Nie bój żaby, będzie dobrze. Wiecie co? Nie pisało mi nic chyba, że muszę znaleźć jakąś kartę. Więc chyba nie będę szukała żadnej karty. Yy... I wiecie co? Powiem wam jeszcze, że... Powiem wam, że, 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 że... Yy, wieści szybko się rozchodzą. Skoro Ron wie, że Hermionę zaatakował Bobok, czy tam troll, to kurde specjalnie pobiegł do mnie, żeby... No to jest w ogóle dziwne, nieważne. Chodźmy już im pomóc, niech nie mają tych problemów. Gdzie ja miałam biec? O! Aha, nie no, dobra. <laughs> Ucieknij trollowi. To jest świetne.
Harry, what's that smell?
Zgadnij.
This way, Harry.
Biegnę do ciebie! Czekaj! Zostaw mnie! <laughs> Nie no, uwielbiam to w tej rundzie, okej? <laughs> Pamiętam, że dawniej to była mordęga, a to jest jeden z lepszych e, po prostu e, poziomów, jeżeli mogę to tak nazwać. Ominęłam fasolkę. <laughs> Ale nieważne, biegnij, Harry, biegnij! Po czerwonym dywanie niczym gwiazda. E, no, nieważne. <laughs> On cię nie złapie. Ej, ja cię. Tutaj dawniej był horror z tym wszystkim, a teraz tak na lajcie sobie biegnę. Jak wolny ptok. Prawie spadłam, ale nieważne. Ła! <laughs> Prawie zginęłam. No kurczę, spadaj. Ja cię znowu prawie zginęłam. Ja cię, co się nazywa mieć farta? Chyba słowo ja cię mi pomaga. O. Yo. <laughs> Nie, dobra.
Troll is enormous! Harry, I'll try to charm the troll's club so it bashes him on the head.
Dobra. Już.
Wingardium Leviosa!
Wingardium Leviosa. Eee. Dobra. E, teraz my musimy po prostu pomagać Ronowi, e, żeby na niego nie wpadły kible, nie kible, umywalki, żeby po prostu mu pykło i mógł zaatakować trolla. Czy tam ogra. Ja ci, jak mi się to myli. Już nawet nie pamiętam. Nie no, to jest ogr bodajże. Chyba. Ja się wolę e, już nie ten, nie pogrążać i umilknę. Bo mi się mylą te dwa pojęcia, ale to pewnie nie jest nawet to samo. Pewnie nie. <laughs> Mógłby chwycić Hermionę i ją rzucić. I tak na Hermionę flipendo! I tak ją... Aaaa! O ja, yeah, patrzcie na te kocie ruchy. Mm. <laughs> Pyk. O! Sorry cię!
Wingardium Leviosa!
Ja za dużo się śmiałam. Kible mu się skończą. Przecież Hermiona mogłaby już tyle razy oberwać, ona ciągle obrywa. Hm. Ej, ej, co to było?
Leviosa!
Dobra, czekaj, zasłonię go. Może będzie ciekawiej. O yeah. No, mm. My ciągle będziemy robić to samo?
Patrzcie, to są... To jest Harry Style! Pom, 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 pom. Oberwał, oberwał!
Hermione, are you all right?
Thanks for saving me. Is he dead?
I think he's just been knocked out.
Come on, let's get out of here.
Exhausted from their encounter with the troll, Harry, Ron and Hermione returned to the Gryffindor common room and discussed the strange goings-on at Hogwarts. Harry suspected that someone had released the troll to distract everyone so that they could get into the Forbidden Corridor. But there wasn't much time to think about who was behind this, especially since Harry was busy preparing for the second Quidditch match against Ravenclaw.
Up. Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan. It's Gryffindor versus Ravenclaw. Let's play Quidditch! Was that the snitch?
Eee, trochę złe tłumaczenie, bo jeżeli było samo Let's play Quidditch, to powinno być Zagrajmy w Quidditcha po prostu.
Oh, he'll feel that tomorrow. Here comes the Ravenclaw Seeker.
Ale mniejsza o to. Nie można się czepiać wszystkiego, prawda?
Gryffindor Seeker.
Auć. Faktycznie auć.
Potter's gaining.
Zaraz. Tu, tu, tu. Chciałabym być w drużynie Quidditcha, jakbym ten...
Stay on target.
Jakbym żyła w Hogwarcie, znaczy uczyła się w Hogwarcie. Fajnie by było.
A near miss for Potter.
O, o, teraz, teraz, teraz.
No, the snitch got away.
Teraz.
Here comes the bludger.
Ej, kurde, inny szukający. Ej, oni też mogą wygrać, ja już nawet tego nie pamiętam.
Come on, Harry Potter.
A, muszę być pierwsza. No spadaj, okej?
Look at Potter go.
Ale chyba w drugiej części mógł wygrać inny, ale... Nie, ja tutaj muszę wygrać, ja tu jestem mistrzem. Ej! Nie, teraz tak na serio muszę się wziąć w garść.
Come on, Harry.
Gdzie ten toczek? To nie byle, gdzie ten znicz, dobra.
That's gotta hurt.
Tu, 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 tu.
I've never seen such flying.
Tu, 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 tu. O.
Nice shot.
Kurczę, muszę to... A jak ty się fajnie trzymasz miotły.
I can't tell which. Bludger!
Ale faktycznie wrażliwy ten znicz. Smutne.
Those seekers go!
To nieco. Ej. Ja przyspieszam, ja przyspieszam, dobra.
With a kill! He turns, he misses!
Ej, dotknęłam tego. Okej.
This is a...
Jest, jest, łap to! No, no łap to, jej!
He caught it! Maximum points for Gryffindor!
Uuu! Pykło!
Gryffindor wins again!
<laughs> Gryffindor znowu wygrywa!
My name's Lee Jordan, signing off.
Thanks to Harry's skill as a seeker, Gryffindor won the Quidditch match against Ravenclaw.
Jego umiejętności...
Harry, Ron and Hermione spent most of their free time in Hagrid's hut, trying to convince him that he couldn't keep Norbert, his beloved dragon. Eventually, after much coaxing, Hagrid agreed.
Harry unwrapped the unexpected Christmas present. Something fluid and silvery slithered out. It's an invisibility cloak, said Ron. They're very rare. There was a note with the cloak. Your father left this in my possession, Harry read. Use it well. A very Merry Christmas to you. Harry tried on the cloak while Ron and Hermione helped him prepare for the climb up the tower. Be careful, Harry, said Hermione. You can't stay invisible while you cast spells. Filch might see you. With Norbert safely bundled up, Harry set off for the tallest tower. He hoped that the cloak would conceal him from Filch and his cat, Missus Norris.
What's that?
Dzisiejsze karty to Elladora Ketteridge, tysiąc sześćset pięćdziesiąty szósty do tysiąc siedemset dwudziesty dziewiąty. Wiedźma, która odkryła właściwości X X X. Niemal udusiła się po zjedzeniu go. Uratowała się dzięki wsadzeniu głowy w wiadro pełne wody. Mhm. Przypomina mi Esmeraldę z dzwonnika z Notre Dame. I Hengist z Woodcroft, średniowiecze. Wygnany z domu przez swych mugolskich prześladowców. Hengist przeniósł się podobno do Szkocji. Tam założył wioskę Hogsmeade. Yy, oberża Trzy Miotły jest uważana za dawny dom Hengista. Ten dziarski uśmieszek. <laughs> No i tyle. Ale ten genialny poziom zaczniemy dopiero w kolejnym odcinku. Akurat naprawdę bardzo fajnie się trafiło, bo tutaj Harry Potter chyba jest już po świętach, tak około dwa dni. A u mnie jest teraz dwudziestego szóstego grudnia. Akurat tego ostatniego dnia spadł śnieg, yy, więc tak przyjemnie się złożyło. Bardzo mi miło, że oglądaliście ten odcinek. Mam nadzieję, że się Wam oczywiście spodobał. Jeżeli tak, zachęcam i byłabym wdzięczna za skomentowanie, a także i ocenienie odcinka. Pozdrawiam Was i słyszymy się już niedługo. <laughs> Filch też Was pozdrawia ciepło. Do usłyszenia, no i cześć!